Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj Chieftain, czyli no pojazd, który można było zdobyć za kampanię. Mi udało się go zdobyć w ostatniej kampanii, ale pewnie materiał o nim pojawi się dopiero za jakiś czas. Dlaczego? Dlatego, że ludzie, którzy grają tym Chieftainem, wykręcają na nim tak paskudnie mocne wyniki, że wbicie masterki to jest w ogóle jakiś kosmos i generalnie większość bitew, jakie widzimy na YouTubach, no to są bitwy bardzo, bardzo mocne przy wykorzystaniu tego czołgu. Tutaj mamy losowanie na dziesiątki i dziewiątki, więc no nie jest... Przede wszystkim ważna sprawa, nie ma artylerii, co też pozwoli naszemu bohaterowi dzisiejszemu, a jest to Mateusz, no tak, no to pewnie Mateusz, tylko 23Q, tak pisane, w każdym razie po prostu Mateusz, czyli mój imiennik. Dość dziwny rozkład, znaczy dziwny, nie, może nie dziwny, ale nietypowy jak na tę maszynę rozkład amunicji, bo mamy tutaj aż 14 pocisków zwykłych. Dlaczego mówię, że nietypowy? Bo większość osób, która ma Chieftaina, gra na nim full gold. Ja mam dokładnie tak samo. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś już poświęcił kupę czasu, zrobił sobie ten pojazd, no to chce, w większości gracze chcą go zmaksymalizować, jego potencjał, zwiększyć jego potencjał, wyciągać z niego tyle, co się da, pomijając oczywiście własne umiejętności, czyli no, ja na Chieftainie mam fioletowe moduły, full gold, parę pocisków odłamkowo burzących, też racje bojowe. Oczywiście ilość, nie mówię, że każdy kierowca tego czołgu tak jeździ, bo zapewne tak nie jest. Część osób nie jeździ na full goldzie dla swoich jakichś tam indywidualnych zasad, a część po prostu, bo nie ma kredytów. Ale osoby, które kasiory w wocie mają w opór i którym drogie bitwy nie straszne, właśnie często tak grają. Nasz dzisiejszy bohater ma 14 pocisków zwykłych, 6 pocisków odłamkowo burzących. Tutaj zwróćmy uwagę, właściwie to są hesze, tak, 140 peny, 530 uszkodzeń. No i teraz pięknie wysadzenie obiekta 257, dzięki czemu mamy 3229 uszkodzeń. Podstawowa pestka na tym czołgu wynosi 270, ma 270 peny, to nie jest mało, to jest wręcz bardzo, bardzo dużo. Na goldzie 322, no ale jednak na tym goldzie jest troszkę więcej, więc też z tego się korzysta. W przeciwnym teamie mamy Pluton Isów 7, u nas jest Pluton dwóch esetek i Isa 7, więc no teoretycznie gorzej, no bo jednak Eseta jeszcze, póki te zmiany nie zostały wprowadzone, nie jest czołgiem delikatnym, delikatnie mówiąc najmocniejszym. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało kiedyś, jeżeli te zmiany w końcu wejdą i w jakiej formie one ewentualnie wejdą.
Bitew z Chieftaina na YouTubach pojawia się na ogół bardzo, bardzo dużo. Ja też kilka już dostałem, natomiast no, żadnej jeszcze nie prezentowałem chyba w ostatnim czasie, bo czekam właśnie, to muszą być już konkretne wyniki expa, ewentualnie, znaczy albo expa, albo uszkodzeń, głównie oczywiście o uszkodzenia się tutaj rozchodzi. My mamy teraz 2 do 1, kolega sobie na środku zrobił 3664 uszkodzenia. Ja powiem szczerze, że nie do końca na razie z tą maszyną się rozumiem. Mam na niej bardzo słabe wyniki, jak na potencjał tej maszyny. Ja nie jestem ostatnio wielkim fanem grania na 10. tierach. Często obecność trzech artylerii, trzech, czterech kołowców, no psuje radość z grania, ale mam nadzieję, że to może kiedyś się troszkę zmieni. Na razie chyba jedną, jestem oczywiście w trakcie gdzieś tam odkładania bitew dla Was i przygotowywania materiału z Chieftaina, ale myślę, że to jest jeszcze trochę się może z tym zejść. Ile? Sam nie wiem. 3 do 2 prowadzimy. 4127 uszkodzeń Mateusz ma nastrzelane. Mamy tutaj jeszcze w drużynie E4, Super Conquerora i EBR-a, jeśli chodzi o tiery 10. Sporo czołgów w mieście, ale jak to już wielokrotnie mówiłem, to miasto ze względu na charakterystyczne krzaczki tu i tutaj, no raczej rzadko kiedy jest grane agresywnie, bo można sporo czołgów tam schować. Dzięki temu, że środek został oczyszczony na początku, że tam nasz bohater postrzelał i teraz też tam jeszcze znajduje się Super Conqueror, to nic w nas tutaj póki co nie strzela. Dzięki czemu możemy sobie podjechać z tej strony, bo normalnie tutaj byśmy ze środka byli obijani. Teraz podjeżdżamy razem z tą T10. Mamy ISA 7, nieudany strzał. Koledze przede wszystkim zależało na tym, żeby pestki nie przyjąć. Teraz T10 zbiera. IS 3-2 na side scrapie, ale biorąc pod uwagę, że my jesteśmy troszkę wyżej, to mamy przestrzał dobry na te jego płyty. Od góry jesteśmy w stanie się tam wbijać bez większych problemów. Oczywiście tu side scrap teraz do tego ISA 7 udaje się odbić i udaje się też odbić strzał WZ 111 5A z hita, której aktualnie nie widzimy, ona jeszcze nie była wyspotowana, co dobrze stoi gdzieś tam za krzakami. Jest ten WZ. Obity niemiłosiernie, ona nie była wyspotowana i tyle, tak była obita, czy ja po prostu coś tu źle zauważyłem? Dobra, to nie jest najważniejsze. 5485 uszkodzeń, tyle pokazuje nam licznik. Mamy teraz 50 TP, wchodzi pestka, będzie tutaj robiony side scrap. 50 TP się tak Tak się skontował, że możemy go teraz, zobaczcie, ładnie bić w przednie koło. Trzymamy go na gąsienicy, a jednocześnie zadajemy mu uszkodzenia, więc nie dość, że teraz podbijamy własne uszkodzenia, to jeszcze asysta też nam idzie w górę, dzięki czemu też exp się oczywiście zbiera. 689 tej asysty mamy, prawie 7000 już uszkodzeń nastrzelane. Cały czas jeszcze spory zapas hapsów. IS-7 się od nas dinga, my go przebijamy, zostają nam jeszcze te 4 pestki ze zwiększoną penetracją. No i skracamy, skracamy, ale też powoli, też tutaj nie ma wyjazdów na wariata, nie ma wyjazdów na jakiegoś, na szaleńczych wyjazdów, tylko właśnie staraliśmy się do tej pory oszczędzać te hapsy, jednak WZ trochę nam to popsuł. Kończymy ISA 7. Przypominam, średnie uszkodzenia na strzał na tym dziale wynoszą 449 do 4. My mamy już 4 fragi zrobione, prawie 8000 uszkodzeń na koncie naszego bohatera. Jest Leopard PTA, zbiera pestkę za 433, 8400. Leopard na dobicie. Czy nam się uda? Nie udaje nam się go dobić, ale go trafiamy teraz. Czy ktoś go wyłączył z tej gry? Jeszcze do tego nie doszło. 8785 uszkodzeń, 10 do 5, duża przewaga, już 5 maszyn. No i teraz zaczynamy domykać, środek wygrany, miasto wygrane, wypychamy to, co tu ewentualnie było. Tylko linia 1-2 się jeszcze jakoś trzyma, no bo tam T95, A4, więc wiadomo, że te nasze siły nie bardzo mogły tam przycisnąć, ale jak odpowiednio będziemy zjeżdżać teraz w stronę tam, gdzie są wrogowie, to już jest kwestia czasu, kiedy uda się ich i podspotować, i postrzelać, ale oczywiście musimy uważać, bo taka E4, taka T110 4 czy T95, ale się fatalnie ta pestka poleciała. To działo bywa denerwujące. Ja powiem szczerze, po ogrywaniu Super Conquerora, jak się przerzuciłem na Chieftaina, to mnie to działo momentami doprowadzało do płaczu. 9159 uszkodzeń, już bardzo, bardzo ładny wynik. Kolejna asysta, 1600 jej dochodzi na nasze konto. Gdzieś tutaj strzał na ślepo, ale chyba on nie wszedł, bo tam wydawało mi się, że zarył ziemię. Zresztą zobaczymy sobie w podsumowaniu. Jest E4, celowanie po dolnej płycie, ale pocisk poszedł gdzieś wyżej. E4 poważnie, poważnie tutaj zbiera. Jest T95, wychyla się, czy przyjmiemy bułę? Celujemy po dolnej płycie, wchodzi. Nam się udaje przebić, jemu niestety też 9601. Tyle mamy na liczniku. Kończymy teraz T54, 9927. Wychyla się T95. Chyba będzie chciał nas wykończyć, dzięki temu my mamy tutaj łatwiejszy przestrzał na dolną płytę. Nie patrzy się na nas ten T95. Widocznie zależało mu na podbiciu uszkodzeń i teraz fatalnie dla siebie został złapany z gąsienicą, tak że łatwo go było przebić. Zanim ją naprawił, złapał resztę pestek. My mamy 10 825 uszkodzeń, 6 fragów, czyli specjalista i w tym momencie T55A Wyłącza nas z tej bitwy, niszczy nas. No troszkę szkoda, bo może by tu się jeszcze dało coś postrzelać, chociaż te 7-5, które zostało, jeśli chodzi o wrogów, to za dużo już tych hapeków nie miało, pewnie ciężko byłoby do niej i tak dojechać. Moi drodzy, my oczywiście tutaj, mówię my w imieniu Mateusza, Mateusz tę bitwę wygrywa, zobaczmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten nasz dzisiejszy bohater uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego, do tego dużego kolibra oraz specjalistę. No przede wszystkim MK cieszy, ja jeszcze tej masterki nie mam i pewnie długo mieć nie będę. Asysty nasz bohater miał 1897 punktów, czyli prawie 2000, swoich uszkodzeń 10 825, czyli mówimy tutaj o ponad, no prawie 13 tysiącach uszkodzeń łączonych, 6 fragów, dzięki czemu uzyskał ponad 1,5 tysiąca bazowego expa, 1509 punktów, tyle ostatecznie udało mu się zebrać. 29 strzałów oddanych, 27 trafionych, 25 z penetracją. Na te 10 825 uszkodzeń tylko 1186 na dystansie powyżej 300 metrów, więc ten ekspres dzięki temu wpadł ładny. Prawie 4000 odbitych uszkodzeń, asystę już mówiłem, przejechał ponad 2,5 km na czysto, zarobił 5000 kredytów z różnymi bonusami. Expa wpadło mu 2377. Mateuszu, serdecznie gratuluję. Prawie 11 tysięcy uszkodzeń, gratki odznaki mistrzowskiej asa pancernego. Moi drodzy, jeżeli jesteście właścicielami Chieftaina, piszcie proszę, co sądzicie o tej maszynie, czy ją lubicie, jakie są według Was zalety, jakie wady. Chętnie poczytam, podyskutuję z Wami w komentarzach. Nagrodźcie oczywiście naszego dzisiejszego bohatera jakąś łapką w górę, pozytywnym komentarzem. My widzimy się w następnych materiałach. Zachęcam, żeby zerknąć w opis filmu, tam są różne przydatne informacje. Moim patronom z Patronite'a serdecznie dziękuję za wsparcie. Życzę Wam wszystkim miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!